Bobo, bobak, bebok, bobok czy wreszcie osławiona Buka to różne imiona jednej istoty, którą straszono dzieci na niemal całym obszarze Słowiańszczyzny. Nazwa tego niewielkiego wzrostem demona wywodzi się od rzymskiego bubo, czyli puchacz. Bobo, będące istotą nocną, zamieszkiwało ciemne piwnice, rzadko odwiedzane strychy i inne miejsca, w których mogło spokojnie przeczekać dzień. Zaraz po zapadnięciu zmroku wychodziło z ukrycia, by znęcać się nad struchlałą z przerażenia dziatwą. Zachowanie jego nie miało, wbrew intencjom rodziców, funkcji wychowawczej, gdyż obrywało się zarówno urwisom, jak i dzieciom grzecznym. Jedynym sposobem na uspokojenie tajemniczego bobaka była, jak w przypadku większości demonów domowych, porządna porcja strawy pozostawiona mu przez gospodarzy.